Dobra, jedziemy. Który nawóz do trawnika jest najlepszy? To pytanie to chyba najczęściej słyszane przeze mnie pytanie w kontekście pielęgnacji i nawożenia trawnika. Odpowiedzieć na to pytanie to tak samo jakby odpowiedzieć, który obiad jest dla mnie najlepszy. Na rynku jest dostępnych dziesiątki, jak nie setki nawozów do trawników. Na potrzeby tego materiału podzieliłem nawozy na trzy grupy. Te w słoiczkach to nawozy rolnicze, w kartonikach popularne nawozy do trawników, a w woreczkach znajdziecie profesjonalne nawozy do trawników. Odpowiedź na pytanie, który nawóz do trawnika jest najlepszy, jest nieoczywista. Przede wszystkim zawsze musimy pamiętać o naszym fundamencie, czyli ziemi, glebie. Wszystkie nawozy, jak tu widzicie, kupiłem za swoje pieniądze, no może z wyjątkiem nawozów rolniczych, które pożyczyłem od mojego taty. Zacznijmy od nawozów rolniczych. Pierwszym nawozem, który będziemy omawiać, jest saletra. trzydzieści cztery procent azotu w dwóch formach, bardzo szybko działający nawóz, stymulujący trawę do szybkiego wzrostu. Do minusów tego nawozu na pewno należy zaliczyć to, że bardzo łatwo jest przesadzić z ilością azotu i przestymulować trawę. Jeżeli pobudzimy trawę do zbyt silnego wzrostu masy zielonej, będzie ona skracać korzenie, przez co latem będzie cierpiała. Mocznik. Kolejny nawóz, który jest bardzo popularny wśród trawnikowców. Zawiera on aż czterdzieści sześć procent azotu, więc jednocześnie jest to jego zaleta oraz wada. Jeśli patrzymy na ceny nawozów, większość z nas skupia się na ilości azotu, żeby tego azotu było jak najwięcej. I jednym z takich nawozów jest właśnie mocznik. Natomiast jednocześnie duża ilość azotu jest jego olbrzymią wadą. Jeśli stosujemy mocznik w ilości dwa kilogramy na sto metrów kwadratowych, ilość tego mocznika w gęstej trawie, ilość tych granulek może być niewystarczająca, żeby zaspokoić każde jedno źdźbło trawy. To może powodować efekt tak zwanej piegowatości trawnika. Siarczan amonu. Często używany wczesną wiosną przez osoby, które mają problem z wysokim P H trawnika. Rzeczywiście ten nawóz jest w stanie ograniczyć P H naszej ziemi. Przy stosowaniu tego nawozu powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby tuż po zastosowaniu najlepiej spadł deszcz lub powinniśmy trawnik obficie podlać. Jeśli tego nie zrobimy, ten nawóz może nieco przypalić naszą trawę. Trzy omawiane wcześniej nawozy to właściwie nawozy azotowe. Jedynie siarczan amonu zawiera siarkę. Natomiast saletra oraz mocznik mają tylko czysty azot. Polifoska szóstka.
Jest to nawóz mineralny z dużą ilością fosforu i potasu. Zawiera on tylko sześć procent azotu. Jest to bardzo dobry nawóz do stosowania przy zakładaniu nowego trawnika lub latem oraz jesienią, żeby zwiększyć ilość fosforu i potasu. Pamiętajcie, że z fosforem i z potasem też nie powinniśmy przesadzać. Ok, kolejna grupa to popularne nawozy do trawników. Te nawozy bardzo rzadko stosuję na moim trawniku, właściwie kupiłem je tylko i wyłącznie na potrzeby tego materiału. W zależności od produktu mogą one zawierać różne formy azotu wymieszane. Na przykład ten nawóz zawiera formę azotanową oraz amonową, czyli właściwie tak jak w saletrze, różnią się tylko proporcje. Dodatkowo te popularne nawozy zawierają także fosfor, potas oraz inne makro lub też mikroelementy. Czyli można powiedzieć, że te popularne nawozy to swojego rodzaju blend, czy też mieszanka tych pierwiastków, które się tutaj na przykład znajdują. W tym nawozie znajdziemy aż trzy formy azotu. Formę amonową, amidową oraz urea form. Łącznie tego azotu jest tu dwadzieścia dwa procent. Do tego pięć fosforu oraz jedenaście potasu. Producent deklaruje działanie stu dni. Zatem ten nawóz wydaje się całkiem fajny. Minusem tego nawozu jest to, że niestety nie ma tutaj żadnej materii organicznej. Kolejnym minusem tego nawozu jest też jego cena. jeden kilogram kosztował około czterdzieści złotych. Ok, przejdźmy sobie teraz do nawozów profesjonalnych i zastanówmy się, czy warto je stosować. Ogromną zaletą nawozów organicznych jest to, że działają one na zasadzie lodówki, czyli rośliny pobierają tyle substancji, ile właściwie potrzebują. Kolejną zaletą jest to, że często w tych nawozach organicznych, oprócz samych makro i mikroelementów, są też inne potrzebne trawie oraz glebie substancje, takie jak kwasy humusowe, algi i tak dalej, i tak dalej. Ten nawóz stosuję na moim trawniku już od dwóch lat i jestem z niego bardzo zadowolony. Proporcje N P K to szesnaście, cztery, osiem. Oprócz mineralnych pierwiastków zawiera on także algi oraz bakterie pomagające rozkładać ściętą trawę. Cena tego nawozu też jest dość przystępna. Za dwudziestokilogramowy worek płacimy około dwieście złotych. Torturf Eco Universal. Zawiera on dokładnie taką samą ilość N P K jak MagGrow, czyli szesnaście, cztery, osiem, z tą różnicą, że w tym nawozie cztery procent całkowitego azotu stanowi azot organiczny. Oprócz podstawowych pierwiastków i organicznego azotu w tym nawozie znajdziemy także aminokwasy. Terralift T X dziesięć. Zawiera on najmniejszą ilość azotu w porównaniu do pozostałych nawozów. To jest pięć, dwa, osiem.
Natomiast dwa procent z tych pięciu stanowi nawóz organiczny, azot organiczny. Co mi się podoba w tym nawozie jest to, że zawiera on grzyby mikoryzowe zwiększające objętość masy korzeniowej roślin. Podsumowując, musimy pamiętać, że rolnicy na swoich polach oprócz sztucznych, konwencjonalnych nawozów stosują także przede wszystkim uprawę, zmianowanie, obornik czy gnojowicę. Raczej nie wyobrażam sobie kogoś, kto będzie rozlewał gnojowicę na trawniku. Zatem należy pamiętać, że trawnik to wieloletnia monokultura i jeśli wykończymy naszą glebę nawozami sztucznymi, to z czasem trawnik będzie chorował i po prostu nie będzie cieszył oka. Mam nadzieję, że materiał był dla Was wartościowy. Jeśli tak, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!